W dzisiejszym odcinku osoba, która spędziła w CS-ie 18 godzin, będzie rozwiązywać o nim test wiedzy. I osoba, która spędziła w nim kilka tysięcy godzin, będzie na to reagować.
Będę się z nim śmiał. Witam.
Obstawiajcie moje wyniki w komentarzu i przejdźmy sobie już do pierwszego pytania.
Nie, nie, nie. To jest odcinek interaktywny. Odpowiadacie z nami. Rozwińcie komentarze przy okazji like, sub, widzowie mile widziane i piszecie odpowiedzi z nami. A później dodajecie i zobaczymy, kto jest cymbał, a kto jest gigaszyr.
Ja się stresuję.
Słuchaj, no też bym się stresował na twoim miejscu.
Mapa przedstawiona na zdjęciu to The Vertigo, Cache i Overpass.
No, co to może być za mapa?
Nie wiem, tak szczerze, nie grałam nigdy na tej mapie chyba.
Czy jest to Overpass? No co, kojarzy ci się ta nazwa z tym, co widzisz, czy nie bardzo?
Vertigo.
Bardzo dobrze!
Let's go!
Bardzo dobrze.
<laughs> Dlaczego Vertigo?
To jest ciekawostka, nie wiem, dlaczego tak się nazywa, ale ciekawostką jest w ogóle to, że na tej mapie najwięcej ludzi spadło. Generalnie to jest mapa, która jest na wieżowcach, jest tam licznik. Na mapie realnie twórcy gry zrobili licznik osób, że podczas trwania aktualnego meczu spadli.
Naprawdę? W sensie z wysokości i koniec?
Tak, z wysokości i po prostu zaliczyli dedówę spadając, więc widzowie, przy okazji będę takie ciekawostki tutaj dupił fajne.
Ja. Ej, ale ten film będzie naprawdę spoko. Tutaj mamy geniusza wiedzy na temat CSGO.
Pogromcę mitów.
Tak. Counter-Strike swoją premierę miał w 1999 roku. A kiedy premierę miała wersja Global Offensive?
No, 2007, 2009 czy 2012. Ja wiem, ale głównie ze względu na to, że byłem zainteresowany e-sportem w tamtym momencie. Znaczy ogólnie od dziecka byłem zainteresowany e-sportem, ale generalnie w tamtym momencie byłem tak mega mocno.
Nie, szczerze mi się wydaje, że 2012 to jest za późno. 2009, nie, 12. Ja myślę, że 12. 9. Nie no, czemu? Ja zagłosowałam tak dlatego, że miałeś taką kwaśną minę. No nie, nie mogę się sugerować.
Dobrze, let's go! Ja wiedziałem, że ty spojrzysz na moją twarz i powiesz tak, dobra, będę patrzeć na twarz, na pewno rozpoznam po emocjach. No słuchajcie widzowie, no niestety, w ogóle 5000 lajków, może nagramy jak ona wybiera najprzystojniejszego <laughs> gracza e-sportowego.
Tak, ja bym chciała. Chciałabym.
Tylko wiesz, wszyscy są tam tacy.
Serio?
Znaczy nie wszyscy, ale większość. Dobra, która z drużyn nigdy nie wygrała turnieju z serii IEM, czyli w Katowicach, czyli byliśmy tam.
Co to jest NIP?
Ninjas in Pyjamas.
Serio?
No.
Tak się nazywa?
No tak, no.
To na pewno oni nie grali. O.
Była jedna z mocniejszych drużyn.
Serio?
Tak, w pewnym momencie to była jedna z mocniejszych drużyn.
Jezu. Mi się wydaje, że teraz każdy taki OG fan CS-a będzie mnie nienawidzić, nie?
A mnie wszyscy będą kochać.
Shiianah CSGO się nazywa ten kanał i ja nie mam pojęcia o CS-ie.
<laughs> Nie, nie, to się nazywa Shiianah CS, czyli generalnie może być zainteresowana dwójką, który teoretycznie jeszcze nie wyszedł, więc tak na dobrą sprawę jesteś czysta. Która z broni nie jest dostępna w CSGO? Scar 20Z, QBZ95, Galil AR. No zastanów się. Kurde.
Galil jest, no bo grałam z niego.
No.
Scar, no to jest Skara znam z Fortnite'a, o Boże. Kolejny powód, dla którego będziecie mnie nienawidzić, ale dobra. Skara znam z Fortnite'a, wiem jak wygląda Scar, wiem jaką ma budowę. QBZ95, QBZ, co to może być za rozwinięcie?
Co to jest QBZ? I czy na pewno jest Scar 20Z?
Nie wiem, co to jest za broń.
No nie wiem. Na przykład jest coś takiego jak Scar 20 Grotto na przykład. Wiesz, co to jest? No właśnie, czy to jest broń, to jest coś innego? Nie mam pojęcia. Jakbyś oglądała Izaka w 2015, to byś wiedziała.
Mi się wydaje, że QBZ istnieje, a Scar nie istnieje.
Istnieje!
Jak wygląda Scar w CS-ie?
No to jest autoszmata. Scar 20 CSGO. To jest Scar, proszę bardzo. Tutaj, proszę państwa, tak prezentuje się Scar. A tutaj, moja droga, Scar 20 Grotto. To jest prześladowca Piotra Skowerskiego. To jest skin, który wypadł mu najwięcej razy, a który jest wart 5 groszy.
Serio?
<laughs> 1000 skrzynek otworzyła nie jednej kosy, a tych skinów z 700.
Yo.
Mi wyleci co? Dokładnie tak! Grotto!
Patrzcie widzowie, jak chcecie kosę dostać, o tą, to na naszym Discordzie jest konkurs, wystarczy wbić na mega konkurs. Suba, połączyć konto z Discordem i se widzowie wbijacie i zgarniacie nóż, tylko spieszcie się, bo nie będzie czasu zaraz.
Niedługo czasu. Yo, dobra! No wiem! Banan! Gadaliśmy o tym na moim odcinku!
Nauczyłaś się ostatnio.
Banan to popularny element, z której map dostępny w grze. The Dust 2 Inferno Cash.
Co to jest za mapa? To jest dokładnie banan. Jedyne co musisz wskazać, to jest nazwa tej mapy. Dokładnie musisz powiedzieć, co to jest za mapa.
Kolejna kompromitacja.
No słuchaj, przetłumacz te nazwy sobie na polski.
No Dust no to jest jakby pustynia, tak?
No na przykład.
No, ale generalnie Dust chyba inaczej wygląda. Jest chyba mapa, która jest pustynna i Dusta chyba graliśmy. Na jakimś odcinku graliśmy Dusta. I jest taka duża brama.
Tak? Możliwe.
Nie no, Filip! Ale na pewno dobrze tłumaczę? Wiesz, o którą mapę chodzi?
Tłumaczysz, tak, tłumaczysz bardzo dobrze, ale no nie mogę ci podpowiadać, jakby nie od tego tutaj jestem.
Hej. Nie, no to tamto jest Dust, to jest Inferno. To jest Inferno.
Jesteś pewna?
No.
Brawo! To jest Inferno.
Ale szczerze, mam o tyle, widzowie, że powiedzieć, że to jest Dust.
Bardzo dobrze. Ej, musimy nagrać odcinek, że zgadujesz nazwy skinów w CS-ie albo nazwy map. Ej, to jest dobre, widzowie. Dużo lajków, nagrywamy to. Dobra, który z wymienionych graczy nie pochodzi z Polski? Denisław, Dycha, Zen, Zan.
Okej, szczerze, Dycha na pewno pochodzi z Polski. I tutaj myślę, że to jest takie pytanie pułapka, bo Denisław i Dycha jakby brzmią polsko przez końcówkę Slaw, a Zan jest takie zagraniczne jakby. Ale mi się wydaje, że właśnie przez to Zan będzie polski, więc Denisław.
Brawo, bardzo ładnie.
Nie?
Tak samo jak masz na przykład teraz właśnie Nine drużynę i na przykład gościa, co ma nick Goofy na przykład, co nie?
No.
No to byś pomyślała, no że nie wiem, z Ameryczki na przykład, no to Polak, nie? Więc no oni wszyscy są Polakami.
Serio, on jest Polakiem? A.
<laughs> No to jest polska drużyna, dlatego Pasza pojechał na rowerze tam do nich specjalnie. Zgodnie z badaniami przeprowadzonymi przez serwis Letify, która z map była najpopularniejszą w grze między wrześniem 2021 a marcem 2022?
To jest wtedy, kiedy gram na streamach w tego CS-a i szczerze, szczerze, jedyna mapa, jaką znam na pamięć, to jest Mirek. Mirek na 100%. Mirek na 100%.
Brawo!
Serio, po prostu
No Mirage jest
taka iconic najbardziej.
najbardziej graną mapą, ale najbardziej graną mapą przez Polaków overtime tak ogólnie jest Dust 2, bo to jest taka mapa dla Rusków do cheatowania.
Dust? Okej.
Ale przejdźmy do następnego pytania. Mapy przedrostkiem CS, na przykład CS Office, polegają na detonacji bomby, odbiciu zakładników, zdobyciu budynku.
W sensie można robić coś innego?
Oczywiście, że tak. Te wszystkie rzeczy, które tu masz.
Serio?
No to jest łatwe, ale jak wiesz, ale jak nie wiesz, no to w sumie to może być ciężkie.
No nie wiem.
Dobra, podpowiem ci mało. Jak masz detonację bomby, to na przykład masz D, Dust. D. Inferno. Więc detonacja bomby, no możliwe, że odpadnie. Więc masz dwie opcje.
Kontratak, no to nie wiem, odbicie zakładników bardziej pasuje chyba, nie?
Wybieraj, albo masz odbicie zakładników, albo zdobycie budynku. Brawo! Na tej mapie odbijamy hostów. Po prostu zgarniamy hopa na plecy, ze starym na plecach latamy.
Serio? Ej, nigdy w życiu w to nie grałam.
No.
Serio, nigdy w życiu.
Popularnym polskim klubem piłkarskim, który posiada także topową drużynę w CSGO jest Lech Poznań, Miedź Legnica, Wisła Kraków.
Legnica! <laughs> Dobra, szczerze, pozdro dla wszystkich dobrych chłopaków z Legnicy i ja myślę, że tutaj coś jest nie tak. Tutaj coś jest nie tak. Dlaczego Legnica? Poznań, jedno z popularniejszych miast. Kraków była stolica Polski, a Legnica? Czym się kojarzy Legnica?
Znaczy tym, że do Legnicy jak wjeżdżasz, to od razu w trakcie jazdy podjeżdżają dresiarze i ci zapierają felgi z auta.
Dobra, Legnica. Legnica. O nie.
<laughs> Tak, Wisła Kraków ma lub miała swoją drużynę, nie pamiętam jak ona się nazywała i tak dalej, ale no pamiętam, że byli właścicielami.
Wisła Kraków? Okej.
Najwyższą rangą w systemie rankingowym CSGO jest Challenger Global Elite Supreme.
Supreme jest chyba też wysoko.
Są różne rangi, nie? W wielu grach rangi się zmieniają na przestrzeni lat. Na przykład w Overwatchu pojawił się Master i Grandmaster. Na początku był tylko Master. Tak samo w Lidze Legend jest Master Tier, jest Challenger.
Challenger jest, nie?
Nie, jest Challenger i Master później. No ale czy w CS-ie dodali Challengera?
Serio? Mi się wydaje, że nie. Ta gra ma, nie wiem, 20 lat. Nic do niej nie zostało dodane.
Znaczy to dużo rzeczy zostało dodane.
Dobra, nie będę zgrywać kozaka, bo nie wiem, ale no global.
Bardzo ładnie. No i słuchajcie, twój wynik 6 na 10.
Czym ja się pomyliłam?
W wielu rzeczach. <laughs>
W zaczęciu tego kanału.
Spokojnie, w pierwszym quizie ci nie wyszło, masz 6 na 10, więc teraz będziemy podsumowywać wiedzę. Znaczy nie, po prostu tym quizem możesz się uratować, ewentualnie też możesz się upodlić jeszcze bardziej. W którym roku?
Dobra. W 2012 roku.
No, w 2012, dobrze. Od którego poziomu profilu można otrzymać za darmo Prime?
Ja wiem, bo ja kupowałam akurat Prime'a osobiście, aczkolwiek ja myślę, że od 21. Tak mi się wydaje.
Strzelając z jakiego typu broni otrzymasz najwyższą nagrodę za fraga?
No mi się wydaje, że ze snajperki, bo AWP najwięcej kosztuje. Myślę, że to snajperki. Nie bez powodu ludzie z tą AWP grają tyle.
Ile jest rodzajów noży w CSGO?
To jest strzał będzie.
Szczerze? Okej, ja wiem.
Chociaż nie, 22? To strasznie dużo rodzajów noży.
No trochę dużo jest.
Ja myślę, że to nie będzie 22 na pewno. Ja myślę, że to będzie 11.
Jaki jest kod na bombie podczas jej uzbrajania?
Wiem to! 7, 3, 5 na 100 milionów procent. Bo ja generalnie często plantuję bombę.
Która z poniższych broni jako pierwsza została dodana w aktualizacji CSGO? Rewolwer R8, CZ, MP5 czy USP?
Jako pierwsza w aktualizacji została dodana.
Tak.
Ej, szczerze to ten obrazek mi chyba podpowiada.
Czy ci podpowiada?
No wiesz, że rewolwerowcy i tak dalej. Ja postawię na rewolwer.
Który z poniższych oddziałów nie jest wykorzystany obecnie w CSGO? SAS, MPSSC, SEAL Team 6, CSG9.
CS na pewno ma CS w wyniku.
Sas.
To nie wiem akurat. Jaką mapę oprócz Vertigo zaprojektował Christopher Auty? No tutaj to nawet nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia. Pewnie jakiegoś miraża.
Podczas której operacji pojawił się w grze granat taktyczny?
Nie mam pojęcia. Vanguard?
Ile trwa runda w trybie skrzydłowym?
Myślę, że minuta 30.
Jakiego trybu nie można uruchomić w trybie offline z botami?
Deathmatch na pewno można. Danger Zone, nie wiem, co to jest. Chyba to.
Co zostało ocenzurowane w chińskiej wersji CSGO? Podobizna Lenina na trainie, usunięto możliwość gry na Daście i Daście dwójce, zamazano wszystkie grafiki na Italii, sierp i młot na cash.
Okej.
W sumie wszystko by tutaj pasowało.
Myślę, że jakieś grafiki bardziej chyba. Ale nie wiem, nie wiem.
Możliwe, możliwe to jest. Który z pistoletów ma najmniej nabojów?
Nie wiem. Rewolwer?
Tak. Ile punktów obrażeń może dodać maksymalnie granat odłamkowy?
Nie, no chyba może setę. Nie, myślę, że może setę.
Która z map CSGO została stworzona przez Polaka?
Anubis chyba. W sensie Anubis to jest taka mapa, która mi się kojarzy z czymś, co moi koledzy grali.
W jakim mieście odbył się pierwszy Major?
O Jezu. Katowice?
To IM był, a Major chyba nie był w Katowicach akurat.
Okej.
Ile hitboxów zostało zastosowanych w Counter-Strike'u Global Offensive?
Okej, hitbox to jest na przykład głowa i tak dalej.
Tak.
Dobra, ostatnio nagrywaliśmy u Filipa odcinek, gdzie było widać te hitboxy na tych szkieletorach. I była głowa, było właśnie ciało i były chyba nogi. I nogi jako jedna i druga. Myślę, że 4.
Klata, nogi, ręce i głowa, czyli 4.
Okej. Cool. Aha, że nogi jako jedno?
No tak, nogi jako jedno.
Let's go!
Tak mi się wydaje, że tak było.
Pomyliłam się, ale... Dobra.
Tak, ale miałeś rację. Ile maksymalnie pieniędzy można otrzymać po przegranej rundzie w trybie turniejowym?
Nie wiem, 3400 pewnie.
Przegranej?
No.
No chyba nie. Jaką operacja została pierwsza udostępniona w CS-ie?
Yo. Payback. 8 z 20.
Masz 8 z 20. Ojej. Więc z 20 zaznaczyłaś dobrze 8, na 30 odpowiadałaś dobrze na 14. Czyli masz prawie 50%, czyli generalnie nie zdałaś.
Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że następnym razem pójdzie mi lepiej. Pa.
Pa.